Ale się wydarzy. Zapraszamy na scenę małą gwiazdę.
I Lolka chciałaś powiedzieć.
I Lolka oczywiście, na, największą gwiazdę. Zapraszam. Chodź pomalutku. O.
Ja chcę powiedzieć, że tutaj siedziała ekipa z Białegostoku. Nie wiem, czy jeszcze jest. A ta jest Białystok.
Jest.
Białystok, proszę Państwa, dzielnie dzisiaj śpiewał razem z nami, ale chcę powiedzieć, że Lidia zaśpiewa piosenkę specjalnie dla ludzi, którzy zorganizowali i dla artystów, zwłaszcza w tych czerwonych koszulach. Proszę Państwa, uwaga, mężczyźni, nie jedź luby. Tak się nazywa piosenka?
Nie jedź luby, zaśpiewa Lidia.
Tak.
Powiedz, Lidio, ile masz latek?
Cztery.
Cztery latka i Lidia chce podziękować w ten sposób organizatorom, czyli Czerwonym Koralom, czyli wójtowi, czyli sołtysowi, panu Sylwestrowi, wszystkim uczestnikom festiwalu za to, że przyjechaliście, wystąpiliście i teraz ona wam chce podziękować.
Sylwestrowi, tak.
Proszę o duże brawa dla Lidii.
No i proszę Państwa, na pewno Kantare i Showmakers pojedzie raz do roku w Białymstoku, jest taki festiwal, będą tam śpiewać, proszę Państwa. Mikrofonik ma, dobrze.
Nie jedź, luby mój, za morze, oj, nie jedź tam mi, bo mi się za to poluby przeokrutnie z nich. Tam za morzem obca ziemia, tam brakuje cię. Gdzieś ta wojna mnie pognała, mój kochany gdzie?
To w teledysku dobre.
Jakże mi tu siedzieć samej, tak daleko odjechałeś. Oczka modre swe wypłaczę, jak cię szybko nie zobaczę. Serce wiele lekko stuka, mojego serduszka szuka, a tu go nie ma, a tu go nie ma, nie ma.
Liczę nocą gwiazdy w niebie, co na śnią. Ja wiem, czy tu niebie takie same śnią. Szybko wracaj, mój najsłodszy, wracaj tu mnie. Gdzieś ta wojna mnie pognała, mój kochany dzień. Jakże mi tu siedzieć samej, tak daleko odjechałeś. Oczka wobec sebe płaczę, jak cię szybko nie zobaczę. Serce wienie tęskno stuka, twojego serduszka szukam, a tu go nie ma, a tu go nie ma, nie ma.
Lidia, proszę Państwa, cudowne dziecko. Jeszcze będzie? Zwroteczka?
Teraz brawa. Teraz duże brawa.
Proszę Państwa,
Śpiewa? Duże brawa. A teraz poproszę, panie sołtysie, prawda, wręczymy
dziękujemy. Proszę Państwa, obydwoje z moją żoną przez dziesięć lat robiliśmy program od przedszkola do pola w Dyni. dziesięć lat, proszę Państwa, dwa lata do Niny Terenty, półtora roku jeszcze. Cały czas siedzieliśmy w dzieciach, jeszcze przebojowe dzieci, no ale mimo wszystko Back Show w T V N trzy lata.
mini playback show.
Całe życie mieliśmy dzieci.
Proszę bardzo, panie sołtysie.
Tak jak Monikę Modrecką naszą kochaną.
Wspaniała niespodzianka. Dobrze, że wzięliśmy więcej tych statuetek. <laughs> Dziękuję bardzo. Rozwijaj się, dziecko. Życie przed tobą.
Proszę Państwa, na tym polega fascynacja, proszę Państwa, gdzie jesteśmy tego miejsca, że wszyscy mogą śpiewać, wszyscy mogą się poczuć tutaj tak, jak, tak jak, jak, jak wszyscy.
Bo jest to festiwal piosenki biesiadnej.
Proszę Państwa, gwiazda. Teraz, proszę Państwa, męska.
Chodź, kochanie.
Ja nie jestem szowinistą, ale to są moi przyjaciele w czerwonych koszulkach i niebieskich spodniach. Ewa, zapowiedz ich cudownie.
Showman Szopinek, zapraszamy bardzo serdecznie na scenę. Ja tylko chcę dokończyć, jeżeli chodzi o Lidię, to jest bardzo cudowne, że młodzież, młodzie, młodzi ludzie, małe dzieci śpiewają piosenki ludowe. To jest bardzo ważne, żeby kształcić naszą młodzież, kształcić.